To jest największy stulecia! Rewelacja. Teraz. Teraz. Przemo Znawca, witamy serdecznie w kolejnym odcinku. I dzisiaj taka troszeczkę, troszeczkę z innej beczki. Reklama samochodu i reklama chip tuningu i mechaniki pojazdowej z Swarzędzu na ulicy Łowęcińskiej dwadzieścia dwa. Zapraszamy, wszyscy moi koledzy i znajomi tu naprawiają auta i widzicie, jak te auta chodzą na filmikach. Nie ma prawa, że coś będzie pukało i stukało. Zapraszamy do Swarzędza na Łowęcińską dwadzieścia dwa na chip tuning i mechanikę pojazdową. I przejdźmy do rzeczy. E czterdzieści sześć B M W Cabrio M-pakiet dwa tysiące trzeci rocznik przed liftem. Nieważne. Cabrio jest cabrio. Ja nigdy nie widziałem takiego koloru. Nigdy. Co powiecie o tej maszynie? My, moje serce, tylko to, tylko B M W. Exactly. Dwulitrowy motorek, sześć R, sześć cylindrów w rzędzie, sto siedemdziesiąt koni. Bulwarowa, defilatowa jazda, defiladowo jedziemy, panie premierze, sobie zapieprzamy wolno, a nie zapierdalamy dwadzieścia, kurwa, czy tam dwieście na godzinę, na dach się wywalamy i, i, i kaput. Wolno, ładnie, przepięknie. Oryginalny M-pakiet z winu, wszystko. siedemnastocalowe koła, nacinane tarcze przód, tył. Siedzenia skórzane, fajnie to wszystko wygląda. A nie ma lustereczek na przycisk do góry, ale tam walić to. Kolor niesamowity. Co za linia, jak to się kurwa prezentuje. Jestem zachwycony, poczekajcie, co zobaczę sam.
Jest klasa, jest klasa, jest klasa. Ciśnienie bije mi jak tutaj, tu, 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 tu. Bo zawsze jest tak przy B M W. Wszystkie inne auta też są dobre, ale to są nadauta, to nie są samochody. To są wyjątkowe istoty żywe, można tak powiedzieć. Linia cabrio rewelacyjnie. Wszystko zagłóweczki, jak to B M pachną. B M pachną niesamowicie. Bagażniczek. O, udało się za pierwszym razem. Rewelacja. Naprawdę można coś wsadzić. Nie wiem co, niech sobie teraz za to co chce. Zobaczymy, zobaczymy, czy taka igła, czy już pan Janek na granicy wyciągnął. Jest igła. Okazało się. Ale się kurde prezentuje to auto. Jestem zachwycony. Jestem zachwycony. Podoba się to wszystko, rewelacyjnie to wygląda. Przejdźmy do środka. Klameczka delikatnie do góry, do góry podjeżdża. M-pakiecik. Pachnie tymi skórkami nawet jak jest otwarty dach, wam powiem. O, o, to jest usiąść za kółkiem w B M W, to jest poczuć się tak jak być w raju. Jestem w raju, jestem w niebie, ale jest przepięknie. Skórki oczywiście nie ma monitorka, no ale auto jest stare, wali ten monitor. To nas nie interesuje. Interesuje nas tylko i wyłącznie ten znaczek, ten wygląd tego auta. To są stare jednostki, niezawodne, z idealnym dźwiękiem, z fajną mocą, z fajnym przyspieszeniem. Jestem zachwycony znowu tym wypasem. Wyposażenie auta i nie wiem, czy jesteście w stanie sobie to wyobrazić, ale ma cztery elektryczne szyby. Niesamowite. Elektryczny dach, D S C, kontrolę wszystko, kierownicę multifunkcyjną, tempomaty. No auto jest wyposażone tak, jak powinno być. Siedzenia kubełkowe, tutaj na lędźwie wysuwane, rewelacyjna wersja. Mi więcej nic nie jest potrzebne. Zajrzyjmy pod maskę, zajrzyjmy, jak to serce bije. Moje bije szybko. Zobaczcie ten silnik. Ja normalnie mówię do kamerzysty, przynieś mi jajecznicę, sobie normalnie tu usmażymy, bo tu z silnika można jeść. Tej no to jest niesamowicie. Auto z dwa tysiące trzeciego roku, a silnik wygląda i pachnie, jakby był z dwa tysiące dziewiętnastego. Niesamowicie zadbany motor. Fajne to są silniki, fajny mają dźwięk, kulturę pracy niesamowitą. Są rewelacyjne. To są jedne z lepszych silników. Prawdziwa B M A musi mieć sześć garów, to jest minimum. Reszta to jest kupa hałasu, kupa paliwa i nic poza tym. Wystarczy. Ależ się jedzie. Nie możemy jechać bez dachu niestety, ponieważ no, by nie było mnie słychać, bo znowu nie zainwestowaliśmy w mikrofon. Ale to jest nieważne, bo ja mam taki donośny głos, że na pewno mnie słychać. Przebieg sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Dźwięk rewelacyjny. Kasta sztywna, zwinna. Ale się jedzie. Jestem zachwycony.
Fajnie to sobie buczy. Nic nie wieje, nic nie szumi, jak wszyscy mówią, bo cabrio, bo będzie ciekło, bo to gówno! Nic nie będzie ciekło. To jest egzemplarz, laleczka jest, kurwa lalunia. B M to są nad auta. Jedzie się przyzwoicie, jedzie się rewelacyjnie. Właściciel mechaniki pojazdowej chip tuningu po prostu wiedział, zna się na autach, wie jak kupić. Rewelacja. Ależ się przyjemnie jedzie. Redukcja, to wszystko to słychać. Motorek, mm. To jest po prostu to. Czujemy, po prostu czujemy. To auto z kierowcą się zżywa, tak? To jest więź, to jest niekończąca się więź na całe... To jest jak AIDS. Jak wsiadasz do B M, to jesteś zarażony do końca życia. To jest AIDS. Już zawsze chcesz być chory. Już zawsze chcesz jeździć tym autem. Małe przyspieszenie, ale nie chodzi tu o przyspieszenie, chodzi tu... Chodzi tu o dźwięk. Chodzi tu o dźwięk i tu nie chodziło nam o przyspieszenie. O dźwięk tego silnika. Spisała się ta jednostka rewelacyjnie. Rewelacyjnie. Właścicielowi dziękujemy za udostępnienie takiego wypasa. I też takiego chciał mieć. Znaczy ja każdą B M chciał mieć. Każdą byście mi postawili. Biorę, biorę, kupuję, biorę, dobra, bierę. Mam nadzieję, że Państwu się przejażdżka podobała. Mi podobała się rewelacyjnie, jeździ się przepięknie. Tu jest ten cały warsztat. Tu się odbywa ta cała kosmetyka. Tu nadaje się autu drugie życie. Zapraszamy, Łobędzińska dwadzieścia dwa, Jasin, Swarzędz. Dokładnie. Jasin Swarzędz, Łobędzińska dwadzieścia dwa. Żegnamy się z Państwem tym miłym akcentem dla oczu, jakie to jest ukole-, ukojenie to auto. Żegnamy, zapraszamy wszystkich fanów chip tuningu i dobrej mechaniki pojazdowej na Łobędzińską dwadzieścia dwa, Jasin Swarzędz. Zapraszamy wszystkich, żegnamy się z Państwem, subskrybujcie i oglądajcie. Bye!